W poprzednich odcinkach omówiliśmy sobie błędy w stosowaniu antykoncepcji w tabletkach oraz w plastrach. Zostały nam jeszcze do omówienia pierścienie dopochwowe. Tutaj często popełnianym błędem jest zapominanie o wymianie pierścienia oraz niekontrolowane wysunięcie się pierścienia z pochwy. Ja się nazywam Paweł Radomski, a przed Wami kolejny odcinek programu Mówi Ginekolog. W pierwszej kolejności omówimy sobie sytuację, gdy po wykonaniu 7-dniowej przerwy w stosowaniu pierścienia dopochwowego zapominasz założyć kolejny pierścień. No co zrobić w tej sytuacji? No tutaj zależy tak naprawdę postępowanie od tego, ile czasu upłynęło. Producent nie podaje ram czasowych, natomiast myślę, że rozsądnie przyjąć te kilka dni. Jeżeli upłynęło więcej czasu, warto poczekać do miesiączki od kolejnego cyklu, zacząć stosowanie jakby kolejnego cyklu na krążkach dopochwowych. Natomiast jeśli upłynęło mniej niż tam 3-4 dni, po prostu trzeba założyć kolejny pierścień antykoncepcyjny. Natomiast przez kolejne 7 dni stosować dodatkową metodę antykoncepcji. Tylko w tym momencie ważna uwaga, ta sytuacja w dość znaczący sposób zwiększa ryzyko ciąży, wobec czego jeżeli będzie taka sytuacja, że po zakończeniu danego cyklu nie wystąpi miesiączka, warto wykonać test ciążowy, aby się upewnić. A co w sytuacji, gdy zapomnisz wyjąć pierścień po 3 tygodniach stosowania? No to zależy wszystko od tego, ile czasu minęło, jak zawsze przy antykoncepcji. Jeżeli minął mniej niż tydzień, spokojnie antykoncepcja będzie skuteczna. Po prostu należy usunąć dany pierścień, zrobić normalną tygodniową przerwę w stosowaniu i po tygodniu zacząć kolejny 3-tygodniowy cykl na pierścieniu. Natomiast jeżeli minęło więcej niż tydzień, no w tej sytuacji są wątpliwości co do skuteczności antykoncepcji. Oczywiście ten pierścień, który pozostaje w pochwie już dłużej niż 4 tygodnie, należy jak najszybciej usunąć. Odczekać jeden naturalny cykl, odczekać po prostu na normalną miesiączkę i od kolejnego cyklu, po upewnieniu się oczywiście, że nie jesteś w ciąży, zacząć kolejny schemat antykoncepcji na pierścieniu. To były sytuacje, gdy zapomniałaś o pierścieniu, zapomniałaś założyć lub zapomniałaś wyjąć. Natomiast co w sytuacji, gdy pierścień wysuwa się z pochwy samoistnie? No tutaj zależy wszystko od tego, ile czasu minęło, jak zawsze. Generalnie zasada jest taka, że pierścień każdego dnia można wyjąć na 3-4 godziny. Więc jeżeli pierścień się samoistnie wysunął z pochwy, ale jesteś pewna, że minęło mniej czasu niż te 3 godziny, no spokojnie, można umyć pierścień, założyć ponownie, antykoncepcja będzie skuteczna. No a co w sytuacji, gdy minęło więcej niż 3 godziny lub nie jesteś pewna, ile właściwie czasu upłynęło od momentu wysunięcia się pierścienia z pochwy? No w tej sytuacji oczywiście zachodzi ryzyko, że antykoncepcja nie będzie skuteczna. Natomiast postępowanie zależy od tego, w którym momencie cyklu doszło do tej sytuacji. Jeśli do niekontrolowanego wysunięcia się pierścienia z pochwy doszło w pierwszym lub drugim tygodniu stosowania pierścienia, No to należy ten pierścień po prostu umyć i założyć ponownie, natomiast przez kolejne 7 dni stosować dodatkową metodę antykoncepcji. A co jeśli do tej sytuacji doszło w trzecim tygodniu stosowania pierścienia? No już ten pierścień wysunięty należy wyrzucić i zacząć po prostu kolejny cykl z nowym pierścieniem, tak? Czyli ten moment, gdy pierścień pozostawał poza pochwą, uznajemy za przerwę w stosowaniu pierścienia. Zakładamy nowy pierścień do pochwy i rozpoczynamy po prostu nowy trzytygodniowy cykl z nowym pierścieniem. Oczywiście w tej sytuacji cały cykl się przesunie i pierścień należy wymieniać po prostu po 3 tygodniach, więc jeżeli dotychczas pierścień wymieniać w soboty, no to na przykład teraz ten dzień zmiany pierścienia będzie przypadał w środę, jeśli do sytuacji wysunięcia się pierścienia z pochwy doszło w środę. W podsumowaniu warto dodać, że zawsze, gdy popełniłaś błąd w stosowaniu jakiejkolwiek metody antykoncepcji, ryzyko ciąży wzrasta. Więc w takiej sytuacji, jeżeli robisz przerwę w stosowaniu pierścieni dopochwowych i nie występuje miesiączka, warto upewnić się, że nie jesteś w ciąży i wykonać test ciążowy lub zgłosić się na wizytę do lekarza ginekologa. Dziękuję Wam za uwagę. To wszystko na dziś. Do zobaczenia.